Ty mnie wiesz, że cię lubię. Pojadę z powrotem. Wiem, że mnie lubisz. Ja wiem, że mnie lubisz. Leszko, filmuj, bo ona jest niedobra dla mnie.
No właśnie. Bardzo ładny uśmiech. Myślałem, że to ktoś...
Powiedziałem nie, to myślałem, że organizator zabezpiecza.
Cicho, bo Jurek w ogóle nie myśli o tym, tylko patrzy na tego pana Kto to jest?
Z bródką. Widzisz, Marek, jesteś sensacją.
Nie?
Na Jurka
Zaczekaj, już jestem od razu.
Do twojego pokoju.
Czyli to oni załatwiali.
Tak, to jest nasz prezent na 45-lecie.
Słuchaj, to proszę tutaj stanąć, żeby przy torcie. No.
Będzie oficjalne wejście z nim, spokojnie. No.
No.
Bardzo ładnie.
45 świeczek.
19. spotkania koleżeńskiego. Tak liczne przybyłych kolegów i koleżanki. No. Szczególnie witam tych, którzy są po raz pierwszy, bo są tacy, ja nie będę wymieniał, bo to za chwilę się i tak wyjaśni, kto jest po raz pierwszy. Chciałem poinformować, że zaproszenia zostały wysłane do 60 koleżanek i kolegów. Odpowiedziało pozytywnie, no jak widać, no i mniej więcej 40%. No są tacy, do których nie warto wysyłać, no bo wiadomo, z różnych przyczyn i tak nie przyjadą. Ale chciałbym jeszcze raz szczególnie tych panie nasze mile witać. Mam nadzieję, że pogoda na tyle dopisze, że zrealizujemy swój program. Dzisiejszy program jest, za chwilę przejdziemy na następną salę, gdzie będzie ta uroczysta kolacja. No a teraz proponuję Strażacki toast. 3, 4. Nigdy nie zagaśnie.
No, Wilma.
Nie byłeś nigdy. Ja doskonale pamiętam.
A Leon gdzie jest? Leon do ślubowania. Podchodzić tu.
Wiesia, nie przypominam, żebyś kiedykolwiek uczestniczyła wcześniej w spotkaniach.
Wiesia podchodzi. Nie szkodzi.
Proszę tutaj na środek.
Proszę teraz o ciszę. Ja przeczytam rotę ślubowania i każdy niech spokojnie to przyjmie. Na końcu wszyscy potwierdzimy ślubowaniem ci wybrańcy na toporek.
Na ciupagę.
Na ciupagę. Jako dobrowolny uczestnik zjazdu koleżeńskiego 9. turnusu Szkoły Oficerów Pożarnictwa ślubuję uroczyście. Po pierwsze, słuchać bezgranicznie bacy zjazdu i bez szemrania wykonywać jego polecenia, nawet jeżeli na pozór wydawałyby się one bzdurne i bezsensowne. Drugie, dobrze się bawić, tryskać humorem i zadowoleniem w każdej sytuacji, nawet gdyby się wam zdarzyło być nieprzytomnie wkurzony. Trzecie, nie narzekać na żadne pierdoły typu pogoda, zdrowie, zły dojazd, drogi, zakwaterowanie i tym podobne, a już w żadnym przypadku nie narzekać na swojego partnera. Trzecie, jeść, pić i mlaskać z zadowolenia i chwalić naokoło, jakie to dobre. Następne, pozwalać sobie i swojemu partnerowi robić, co mu się żywnie podoba i być z tego powodu ogromnie zadowolonym, nawet jeżeli byłaby to chęć dzielenia łoża z kimś innym. Nie stosować żadnych ograniczeń w jedzeniu i piciu, pamiętając, że człowiek nie świnia, wiadra nie wypije, litr mu powinien wystarczyć. Chętnie się zgadzać na organizację kolejnego zjazdu, jeżeli zebrani wyrażą taką chęć, a uczestnicy to zaakceptują. Rozgłaszać wszem i wobec, jak to na zjeździe było fajnie i bez szemrania już teraz wyrażać chęć uczestnictwa w takim zjeździe w roku przyszłym. Nigdy, ale to przenigdy nie zabraniać uczestnictwa w zjazdach swojemu partnerowi, a wprost przeciwnie, nakazywać mu wyjazdy na takie spotkania i zaopatrzyć go w odpowiednią ilość pieniędzy i strojów. Ślubuję! Wszyscy. Jeszcze teraz, uwaga. Gdybym z własnej głupoty lub lenistwa nie stosował się do treści ślubowania, niech mnie dosięgnie ręka sprawiedliwości zjazdowej, wymierzona przez bacę w formie obicia rzyci ciupagą. Jak ktoś nie wie, co to jest rzyć, to mu później wytłumaczę. Uwagi dodatkowe, porządkowe muszą być, żebyście się wiedzieli, jak zachowywać. Wszystkie przywiezione ze sobą wypieki, przetwory i napitki jako pierwszy próbuje i pije ten, co to przywiózł, abyśmy mieli pewność, że są zjadliwe.
Drugie, w czasie spotkania należy często wnosić toasty, które muszą zawierać treści uprzejme pod adresem bacy zjazdu, kolegów oraz kończyć się morałem. Trzecie, zezwala się na stosunki cielesne wszelkiej maści, to znaczy chłop z chłopem, baba z babą, baba z chłopem, wszystko co jest, w tym pozamałżeńskie, z jednym tylko zastrzeżeniem, aby w czasie ich trwania nie wolno obleśnie wrzeszczeć, gdyż nie tylko wystrasza to okoliczną zwierzynę i ptactwo, ale przede wszystkim źle wpływa na tych, którzy tych figli aktualnie nie robią. Palenie tytoniu i marychy odbywa się na zewnątrz budynku, kokainę i aftę spożywamy w pokojach. Wszystkiego dobrego.
Nie. Można wstąpić do szeregu. Teraz
Kiedy ulicą nasza szkoła kroczy, kiedy brzmi raźno nasz strażacki marsz, spod szarych hełmów błyszczą modre oczy, bośmy ludowej polskiej wierna straż. Spod szarych hełmów błyszczą modre oczy, bośmy ludowej polskiej wierna straż. Więc naprzód marsz, gdzie obowiązek woła, gdzie czeka na nas pracy ciężki trud. My oficerów pożarnictwa szkoła, nam ufa partia, na nas patrzy lud. My oficerów pożarnictwa szkoła, nam ufa partia, na nas patrzy lud. A gdy wybuchnie gdzieś pożarów klęska, kiedy o pomoc ktoś wezwanie śle, straży pożarnej nasza brać zwycięska, syreny wyciem niby wichrem wieje. Straży pożarnej nasza brać zwycięska, syreny wyciem niby wichrem wieje. Więc naprzód marsz, gdzie obowiązek woła, gdzie czeka na nas pracy ciężki trud. My oficerów pożarnictwa szkoła, nam ufa partia, na nas patrzy lud. My oficerów pożarnictwa szkoła, nam ufa partia, na nas patrzy lud. I chociaż nieraz pot zalewa czoło, gdy przy pożarze ciężki weźmiesz chrzest, ty zawsze twarz miej dumną i wesołą, bo z ludowego pożarnictwa jest. Ty zawsze twarz miej dumną i wesołą, bo z ludowego pożarnictwa jest. Więc naprzód marsz, gdzie obowiązek woła, Gdzie czeka na nas pracy ciężki trud, my oficerów pożarnictwa szkoła, nam ufa partia, na nas patrzy lud. My oficerów pożarnictwa szkoła, nam ufa partia, na nas patrzy lud.
Jest aktualny?
Dwa małe, przy czym to drugie małe za 2 miesiące będzie miało rok.
No to drugie jest większe, to widać.
A to tak, urodziło się właśnie 1 maja, tak no późno wieczorem, to drugie jest 20 lipca.
To ono komunistyczne?
Tak.
Chyba natchniony był przez kogoś.
Problem taki, że Chwila, chwila, chwila.
Że ulega natchnieniom?
Chwila, jeszcze moment.
Wysio, Wysio, chodź.
Jeszcze moment, fotoreporterzy. Uwaga, uwaga.
Tak, przybliż się, przybliż się tam. Burzę, burzę włosów zrób, burzę.
Uwaga. No, a reszta oklaski. Przekazywać.
Janku, może nie cieszę się tak bardzo, ale jest mi miło, że się zdecydowałeś.
A ja Ci bardzo dziękuję za przygotowanie tego zjazdu w imieniu wszystkich tutaj, aczkolwiek podziękuję Ci jeszcze jutro rano.
I życzę ci, żeby...
Całe podziękowanie. Proszę popatrzeć.
Czekaj, bo mi się kurczę zawiesi.
Brawo za odwagę, tak jest.
I reszta, tak.
Znak Szkoły Oficerów Pożarnictwa zobowiązuje. Proszę panów.
Tak.
A, jeszcze bacówkę, jeszcze bacówkę.
I ciupagę do ręki.
Ciupagę, ciupagę też, tak.
Znaków tyle.
W ostatnim tam albumie, który tutaj przeszedł przez stoł, już to widzieliście, nie?
Tak.
Takiego trzymającego. Dziękuję bardzo.
Ale widzę, że jesteś szczęśliwy.
Tak, no pewnie, że tak.